Scheinbarsten fährt Klaus noch
Co tutaj się dzieje, bo ja nie wiem, co tutaj się dzieje. Hej widzowie. Oni jeszcze tutaj nie mogli dojechać, bo im coś, bo, bo im coś tutaj się stało, ja nie wiem co. Bo oni coś mają nie tak z, z pojazdami, bo oni nie mogą opatrzeć to, co się dzieje, bo oni nie umią, co tutaj się dzieje. Bo oni nie umią, ale oni nie mogą tu dojechać, bo oni jeszcze tutaj nie dojechali, a im coś się tutaj stało, bo oni nie mogli pojechać jak policja, bo oni nie znają się na wszystkim, bo policja i, i, i boty nie umią coś tutaj ogarnąć. Ja umiem to opatrzeć, a oni nie umią tego opatrzeć. Renault Desir był lepszy niż, niż ich Renault Desir, a nawet inne auta. Mam się tutaj coś narobiło, bo ja nie wiem, co im się tam narobiło, ale wcześniej nie mogli tutaj coś opatrzyć. Tak jak z policją, ale multiplayer dla mnie jest najgorszy, bo wiemy, co się tu dzieje, ale oni jeszcze tutaj nie dojechali, a jeszcze tutaj oni nie, nie załapali. Ale oni nie mogą tu dojechać. Chyba to już koniec, koniec, bo oni już nie mogą tutaj dojechać.